Witamy wszystkich Państwa. Cieszymy się, że mamy możliwość spotkać się. Dziękujemy, że zdecydowaliście się poświęcić własny czas na spotkanie właśnie z nami. <laughs> Mamy nadzieję, że uznacie, że to dobra decyzja. Jest dziś ze mną dyrektor zarządzający SDCM Tomasz Bęben.
A ze mną, dla tych, którzy by jeszcze nie znali Alfreda, jest Alfred Franke. Witam Państwa serdecznie, przedstawiciel grupy MotoFocus.pl.
Dziękuję. Tematem spotkania jest kluczowe dla branży rozporządzenie, w skrócie zwane GVO, o którym Państwo od dawna wiecie, lub MVBER, ale dzieją się pewne rzeczy w tej kwestii i o tym dzisiaj chcemy Państwu powiedzieć. GVO w podobnym kształcie jak dziś obowiązuje od wielu lat. W 2010 roku nastąpiła zmiana i zaczęło obowiązywać nowe BER 330 oraz MVBER, czyli to GVO, jak my to nazywamy w skrócie. Równocześnie weszły w życie przepisy wytyczne sektorowe do tego rozporządzenia. Niestety 31 maja 2023 roku, czyli tak naprawdę lada moment, MVBER przestaje obowiązywać. Ponieważ unijne regulacje tworzone są bardzo długo, dlatego już dziś trzeba podjąć działania w celu odnowienia tych regulacji prawnych. Bez wątpienia rozporządzenie to i wytyczne sektorowe przyczyniły się do wzrostu konkurencyjności na rynku części zamiennych i napraw samochodów. Umożliwiło też niezależnym warsztatom naprawę i przeglądy okresowe pojazdów w okresie gwarancji, a też uczciwie sobie trzeba powiedzieć, stanowią te przepisy przeciwwagę dla takiej uprzywilejowanej pozycji producentów pojazdów. Może nim przejdę dalej, to kilka słów chciałbym Państwu powiedzieć o klasyfikacji i nazewnictwie części motoryzacyjnych. Mamy takie definicje. Mamy definicję części oryginalnych, czyli tych z logiem producenta samochodów. Mamy też definicję części, które również nazywają się oryginalne, ale są to bez loga producentów samochodów, a są to części, które powstają w tych samych fabrykach, na tych samych liniach produkcyjnych, praktycznie niczym nie różniące się od części, które mają logo producenta samochodu, dlatego też nazywają się oryginalne. I mamy też trzecią grupę części w rozporządzeniu, o którym my dzisiaj mówimy. To części o porównywalnej jakości. Są to części, które nie mogą narażać na szwank reputacji producentów samochodów. Taka jest ta unijna definicja tej grupy produktów.
Te definicje są...
Teraz może Coś chciałeś dodać, Tomku?
Te definicje są o tyle ważne, że mają zastosowanie nie tylko w warsztacie przy naprawie pojazdów, ale są niezwykle istotne również w momencie zamówień publicznych, przetargów publicznych, na przykład na naprawę pojazdów służb publicznych, takich jak policja, straż pożarna i tak dalej.
Tak.
Gdyby te dwie definicje nie były dalej w przepisach, no to wtedy pewna kategoria części mogłaby w ogóle wypaść i nie zostać obejmowana podczas przetargów publicznych, także jest to niezwykle istotne.
Oczywiście. Teraz po tym wyjaśnieniu chciałbym przejść do pytania, jakich części może użyć niezależny warsztat naprawiający samochód w okresie gwarancji. Mówimy tutaj o naprawach płatnych w okresie gwarancji. Po pierwsze, może użyć te części z logiem producenta samochodu w oryginalnym opakowaniu. Może również użyć części oryginalnych w opakowaniu prawdziwego producenta części motoryzacyjnych, tych bez logo producenta samochodu. Jak również może użyć części porównywalnej jakości i to bez utraty gwarancji przez klienta na samochód. Natomiast naprawy bezpłatne w okresie gwarancji mogą być wykonywane wyłącznie w warsztatach autoryzowanych i przy użyciu części tych, które oferują wyłącznie warsztaty autoryzowane. O czym warsztat musi tutaj pamiętać? Przede wszystkim dla zachowania gwarancji konieczne jest to, aby wykonanie naprawy było zgodne z zaleceniem producenta samochodu i to jest niezwykle istotne. Druga rzecz to jest dokonanie odpowiedniego wpisu w książce serwisowej, jak również udokumentowanie fakturami zakupu części i usługi świadczonej dla kierowcy. Warto też, aby przy tym wszystkim kierowca <laughs> pamiętał, jakie ma prawo. Gwarancja udzielana przez producenta samochodu nie może być warunkowana zastosowaniem części oryginalnych, czyli tych z logiem producenta samochodu, bo o tych mówimy, i nie może być również warunkowana serwisowaniem i przeglądami w autoryzowanym warsztacie. Co dalej z GVO, no to może Tomek powie teraz Państwu więcej.
Dziękuję, Alfred. Tak jak już zostało wcześniej wspomniane, to rozporządzenie obowiązuje do 2023 roku, do 31 maja. Już w tym momencie Komisja Europejska pochyliła się nad oceną tego rozporządzenia, by ewentualnie rozpocząć pracę nad jego kontynuacją. Wiemy, że te procesy legislacyjne nie tylko w Polsce, ale w Europie potrafią być bardzo długie, stąd też już w tym momencie jesteśmy po pierwszej turze konsultacji publicznych. Komisja Europejska wydała na podstawie tych konsultacji, w których udział wzięło nasze środowisko, taki raport ewaluacyjny, w którym ocenia ocenia to rozporządzenie. Jakie jest nasze stanowisko? Postulujemy, by rozporządzenie MVBR było utrzymane, to jest taki scenariusz minimum. W najlepszym wypadku chcielibyśmy, żeby ono zostało zmodyfikowane na lepsze, o czym za chwilę. Widzimy wszyscy i Państwo, podejrzewam, również widzicie, że motoryzacja bardzo zmieniła się w ciągu ostatnich 10 lat i wiele zagrożeń, jakie idą dla rynku wtórnego, na przykład w związku z postępem technologicznym, mogłoby zostać zaadresowane przez to nowe rozporządzenie. Komisja Europejska, w raporcie Komisji Europejskiej można zobaczyć zdania, argumenty, które można potraktować jako takie, które wskazują, że rozporządzenie będzie kontynuowane w przyszłości. I tutaj widać, że Komisja Europejska widzi dowody, które sugerują, że to rozporządzenie było użyteczne i przydatne dla różnych interesariuszy rynku wtórnego. Widzi również argumenty za modyfikacją tych przepisów, tak? Ponieważ zidentyfikowano problemy, które mogą ograniczać skuteczność tych przepisów, tego rozporządzenia. Między innymi zidentyfikowano przepisy, które można byłoby dalej doprecyzować, które są trudne do zastosowania w praktyce i które wymagają korekt, tak, ze względu na wspomniane przeze mnie przed chwilą zmiany rynkowe. Natomiast w raporcie nie ma jednoznacznej decyzji Komisji Europejskiej, czy te przepisy będą kontynuowane w przyszłości. Wiemy na przykład, że wytyczne sektorowe dotyczące sprzedaży pojazdów wygasły wcześniej, także nie jest powiedziane, że akurat rozporządzenie MVBR musi zostać w przyszłości kontynuowane. Oczywiście my będziemy optować za tym, żeby było. To, o czym jeszcze podczas dzisiejszego webinaru nie mówiliśmy, to jest dostęp do informacji technicznych. Otóż rozporządzenie to również przyznaje warsztatom motoryzacyjnym dostęp do tego typu informacji technicznych, a komisja w raporcie tym ewaluacyjnym wskazuje, że nadal zdarzają się problemy w zakresie uzyskiwania informacji koniecznych do napraw pojazdu. Możemy sobie zadać pytanie, co w momencie, gdyby te przepisy nie były przedłużone. Oczywiście można twierdzić, że zostają nam przepisy ogólne, natomiast one nie będą wystarczające dla tak specyficznej branży, jaką jest branża motoryzacyjna, w którym tak wiele interesów ściera się w związku z naprawami pojazdów. Przykładowo obecna MVBR zapewnia, by warsztatom motoryzacyjnym zapewnione były wszystkie wymagane do naprawy części, to znaczy by mogły one zaopatrywać się w tego typu części. No, dalej widzimy, że warsztaty mają z tym problemy i to coraz większe, o czym za chwilkę.
Tomku, ja jeżeli mógłbym, na chwilkę bym chciał wtrącić coś.
Oczywiście.
Proszę Państwa, te regulacje są tak istotne dla naszego środowiska, dla całego aftermarketu, że muszą zostać przedłużone i utrzymane. Trzeba zrobić wszystko, aby nadal te regulacje obowiązywały.
Pełna zgoda. Nie tylko zostały utrzymane, ale tak jak wspomniałem wcześniej, nawet rozszerzone, żeby zaadresować wszystkie problemy, które w tym momencie obserwujemy na rynku motoryzacyjnym. Wspomniałem wcześniej problem dotyczący dostępu do części. No, w tym momencie widzimy coraz więcej tak zwanych captive parts. O nich jest mowa już w obecnych wytycznych sektorowych z 2010 roku. Co to są captive parts? Captive parts są części, dla których nie ma alternatywy na motoryzacyjnym rynku wtórnym z różnych względów. Czasami poprzez nieuzasadnione działania ze strony producentów pojazdów. Tak? Przykładowo możecie Państwo coraz częściej spotkać się z sytuacją, w której po zamontowaniu części motoryzacyjnej w warsztacie podczas naprawy, żeby ona spełniała swoją funkcję, musi być aktywowana za pomocą kodów QR, których niezależny warsztat nie ma, a przynajmniej nie ma go za darmo, tak? Wtedy trzeba jechać z jednego warsztatu do tego autoryzowanego. Oczywiście powoduje to duże problemy. Także jest to ogromny problem i będziemy postulowali, żeby został on zaadresowany w kolejnym MVBR. Przekazuję głos Alfredowi, który powie więcej o naszych rekomendacjach.
Więc tak, SDCM rekomenduje tutaj takie najważniejsze tylko rekomendacje SDCM-u i FIGF. Oczywiście niezwykle ważne jest, aby w tych nowych regulacjach utrzymać definicję części oryginalnej i części porównywalnej jakości. Ważne jest to, aby uniemożliwiały te zapisy ograniczanie współpracy przez producentów samochodów pomiędzy autoryzowanymi serwisami a warsztatami niezależnymi, bo to jest bardzo istotny element dla naszego środowiska, ale też nie ograniczały współpracy pomiędzy autoryzowanym segmentem a dystrybutorem części motoryzacyjnych w obie strony. Ponadto niezwykle istotne jest to, aby logo producenta pojazdów, w szczególności na tych zewnętrznych częściach zamiennych, niech przykładem będą tutaj reflektory w niektórych markach samochodu, nie ograniczało takiej zdrowej, uczciwej konkurencji, bo oczywistym jest, że jeżeli samochód ma reflektor z dużym, widocznym logiem producenta samochodu, w momencie potrzeby wymiany jednego takiego reflektora zmuszony jest do zakupu oryginalnego lub dwóch sztuk od niezależnego producenta części motoryzacyjnych. No, wydaje się to niezwykle istotne rekomendacje, ale tutaj jeszcze Tomek dalszą listę rekomendacji przedstawi.
Tak. Wspomniany przeze mnie dostęp do informacji technicznych. No, w nowych przepisach powinien być oczywiście utrzymany ten dostęp, a także zaktualizowany. Przez na przykład aktywację formatu. Powinien on być cyfrowy, przetwarzalny elektronicznie, możliwy do odczytu maszynowego, czyli jednym słowem użyteczny dla warsztatu, który mógłby bardzo swobodnie te dane odczytywać. Wspomniane przeze mnie kody aktywacyjne. Te kody powinny być traktowane jako informacje techniczne i być dostępne po prostu dla warsztatów motoryzacyjnych, które w jednym, tak zwanym, w jednym okienku mogłyby obsłużyć klienta, tak, od A do Z, bez potrzeby kierowania go dalej. Informacje techniczne powinny być powiązane z WIN. Oczywiście tu jest dłuższa historia, bo i w Polsce, i za granicą toczą się dyskusje, czy WIN to jest dana osobowa, czy nie jest, i czy możliwe jest do udostępnienia, czy nie. Natomiast ułatwiłoby to oczywiście pracę warsztatom motoryzacyjnym. No i oczywiście w związku z tym, że mamy coraz więcej w Europie pojazdów elektrycznych, to te dane powinny być zaktualizowane pod kątem specyficznych cech pojazdów elektrycznych, jak na przykład baterii. Także to tutaj są te nasze główne rekomendacje. Oczywiście można o tym mówić dużo, dużo więcej.
Jasne. Podsumowując tylko, chciałbym wyrazić taką nadzieję naszą, że to spotkanie pomogło zrozumieć Państwu, jak ważne jest utrzymanie tych regulacji prawnych i jak ich udoskonalenie, i dzięki temu też SDCM uzyska tutaj szerokie poparcie branży motoryzacyjnej w działaniu w celu utrzymania tych regulacji. Także dziękuję bardzo Państwu.
Dziękujemy Państwu bardzo za czas poświęcony. Do widzenia.
Dziękuję.